A przed właściwą częścią naszego trzeciego już spotkania w cyklu audycji Radio Głowi mam dla was, drodzy słuchacze, małą niespodziankę. Muzycy z lokalnego wągrowieckiego zespołu Nokturn odwiedzili moje studio i stwierdziliśmy, że warto będzie posłuchać o planach wschodzącego zespołu Nokturn w ślad za tym, że audycja dziś jest o Black Sabbath, czyli zespole, który już ze sceny schodzi, a Nokturn na tę scenę wchodzi. Czy zajmą tak zaszczytne miejsce? Miejmy nadzieję, że tak. Najwięksi ambasadorzy ciężkiego grania w dziejach naszego miasta. A goszczę dzisiaj dwóch członków zespołu Nokturn, czyli Marcina Kaczmarka.
Cześć, hej.
Wokalistę i basistę Oliwiera Kruka.
Siemaneczko.
Panowie, powiedzcie mi, bo obserwuję Nokturn już od praktycznie 3 lat i na początku zaczęło się to od tego, że Oliwier, którego znam również na tak zwanym poza anteniu, powiedział mi: ej, gram z takimi facetami z Wągrowca, gramy mocno, posłuchaj nas. I Oliwier, powiedz mi, jak do tego doszło, że dołączyłeś do Nokturnu?
W sumie zaczęło się od tego, że grałem w takim jednym zespole. Udało się kiedyś załapać na wspólny koncert w Wągrowcu. Teraz dokładnie nie pamiętam w sumie, co to było. Ale wtedy z chłopakami się poznałem trochę bliżej. No też dzieliliśmy scenę, ale wtedy jeszcze grał Wojtek z Krzychem i Maciejem we trzech. I tak od słowa do słowa potem się bliżej poznaliśmy i wyszło tak, że w sumie miałem zagrać z nim jeden koncert. No i od tego koncertu zostałem do końca.
<laughs> I jesteś do teraz, tak? Na basie cały czas.
Tak.
Już pięciostrunowym.
Teraz pięcio.
Teraz pięcio, tak.
Zmienił dzidzie.
A Marcin, powiedz mi, jak to się stało, że ty dołączyłeś? Bo jesteś w trochę wyższej grupie wiekowej niż reszta składu Nokturn.
Zgadza się. Znaczy to jest generalnie śmieszna historia troszeczkę, jeśli porównując do tego idealnie, porównując do tego, jaką muzykę gramy, <clears throat> a jak się z Oliwierem poznaliśmy, no bo zaczęło się właśnie od tego, że poznaliśmy się z Oliwierem.
W sam raz na tę audycję.
Generalnie grałem sobie w takim zespole zarobkowo chałturniczym i szukaliśmy basisty. Chłopaki wystawili ogłoszenie, no i patrzę, wchodzi gościu w glanach, w skórze, nie? Ja mówię, o, będzie podobny vibe, nie? <laughs> No i właśnie się poznaliśmy, graliśmy sobie chwilę i w sumie dostałem propozycję wtedy, żeby zagrać przed Zbigniewem Zarankiem. No i stwierdziłem, że w sumie bez sensu grać samemu z akustykiem w amfiku, lepiej sobie to gdzieś tam jakoś bardziej profesjonalnie ogarnąć. No i w zasadzie spytałem Oliwiera, bo już wtedy gadaliśmy, że ma zespół, czy by nie chcieli zagrać, nie? No i w sumie Maciej był gdzieś tam chyba w podróży, a Oliwierowi pasowało wstępnie, później jednak Krzychu go zastąpił na basie, no i Wojtek na perce, ja zagrałem na gitarze. I tak się w sumie poznaliśmy i później chłopacy mnie zaprosili właśnie do zespołu. Dołączyłem, poznaliśmy się i też tak do dzisiaj.
No i świetnie, macie już za sobą dwa koncerty tego lata. Zagraliście w Wągrowcu i zagraliście w Lubaszu. I jakie było przyjęcie publiczności? Jak oceniacie?
Wydaje mi się, że jak najbardziej pozytywne. Jeśli chodzi o Rock Noc, no to już tym bardziej, bo gdzieś tam to jest, <clears throat> uważam, impreza no, skierowana dla nas bezpośrednio. Także takie gdzieś tam pierwsze fajne metalowe przetarcie, bym powiedział, jeśli chodzi o publikę. Lubasz też jak najbardziej fajnie, też było, myślę, jeśli chodzi o frekwencję, w porządku. Grało się spoko, nagłośnienie było fajne, także też będziemy miło wspominać, nie?
No, Rock Noc też dla nas była na pewno takim jednym z pierwszych celów, żeby to osiągnąć i
Tak, takim pierwszym marzeniem, nie? Które gdzieś tam mieliśmy na swojej mapie, żeby pójść dalej. No i też dużo fajnych właśnie
udało się spełnić to marzenie, kontakty nawiązać.
no i tak, kontakty nawiązać, nie wiem, z Wojtkiem Molińskim na przykład sobie porozmawialiśmy, czy też z Edgarem, który sam właśnie no, jest na Poland Rocku, małą scenę prowadzi, nie?
I zdaje się, że też scenę w Jarocinie i to główną.
Tak.
Tak, także pozdrawiamy pana Edgara Hajna. A skoro już jesteśmy przy Nokturnie, to jeszcze pozwolę sobie resztę składu wymienić, bo jest jeszcze inicjator całego tego bałaganu, Maciej Marciniak, gitarzysta i również drugi wokalista.
Pozdrawiam.
Oczywiście poprawcie mnie, jeśli się mylę. Jest też Krzysiek Rogoziecki na gitarze, potężnej gitarze, która ma kształt topora. I jest jeszcze Wojtek Rożak na perkusji.
Mhm. I tu niespodzianka, też już backing vocals.
Też już backing vocals.
<laughs> Właśnie, tak.
O, świetnie, to właśnie tego nie wiedziałem. Powiedzcie mi, skąd czerpiecie inspirację w waszej twórczości, bo Scavenger to piekielnie mocny kawałek.
No, inspirację to w sumie z wszystkiego czerpiemy. Na pewno wynika to z tego, że u nas każdy słucha czego innego.
Mhm. No Oliwier na przykład gdzieś tam nawet i funka słuchasz, nie?
Tak.
Jakieś Red Hoty. My na przykład z Wojtkiem gdzieś bardziej w modern metal idziemy. Maciej myślę, że bardziej zwariowane jakieś prog metale.
No takie zwariowane, prog metal. Mhm.
A Krzychu to jest klasyk, czyli thrash metal, Metallica, Pantera, dokładnie.
Tak, to Pantera, Metallica. No.
I no gdzieś, więc inspiracje czerpiemy w zasadzie zewsząd, ale też i od siebie nawzajem, nie?
Z nas samych, tak.
Od nas samych, tak, bo każdy ma jakiś pomysł, gdzieś tam wplecie coś swojego, coś autorskiego. No i powstaje później coś takiego, bo na przykład wspomniany Scavenger, którego słuchaliście przed chwilą, no to tak naprawdę jest połączenie defa, thrashu, w zasadzie nawet blacka troszeczkę, także trochę wszystkiego, ale też gdzieś tam będziemy zmierzać troszeczkę w kierunku raczej modern metalu.
W sumie wszystkiego.
Utwory, które piszemy, jeśli chodzi o te nowe, to już będą raczej bardziej w tamtym kierunku.
No, uprzedziliście trochę moje kolejne pytanie, więc pozwolę sobie zamienić kolejność i do tego wątku nowych utworów jeszcze wrócić. Co chcecie przekazać w swojej twórczości słuchaczowi? Co on ma wynieść z przesłuchania jakiegoś waszego kawałka, z bycia na waszym koncercie? Jak on ma się poczuć?
Generalnie to chcemy przekazać kilka ważnych dla nas rzeczy. Jedną z takich rzeczy to na przykład jest to, że metal nadal żyje, ma się świetnie, to raz.
Dwa, pokazać też, że, bo często się słyszy, że nowe zespoły to już bez sensu, już było wszystko. No owszem, ale muzyka jest tak szeroka, że uważam, że nadal można stworzyć coś świetnego, mając świeże głowy, podchodząc do tematu z pasją. Druga rzecz, też właśnie często ludzie myślą, którzy być może nie słuchają metalu, że jest to tylko takie przysłowiowe darcie ryja i mocne szarpanie za struny, a zupełnie nie. To ma też swój przekaz. Może być to jakaś walka, może być to przezwyciężenie jakichś swoich lęków, strachów. Generalnie po prostu na przykład, bo też piszę teksty, więc staram się przekazać w tych tekstach jakieś fajne rzeczy, na przykład utworem, który jak najbardziej wskazuje na to, że właśnie mamy coś dobrego do powiedzenia, jest na przykład Czarny Pies.
A co ciekawe, to jest akurat nasz w sumie pierwszy kawałek, który napisaliśmy razem z Marcinem.
Jest to... Tak, razem ze mną, dokładnie.
Taki pierwszy, no.
Jest to utwór w zasadzie o walce z depresją, jest to bardzo choroba popularna, dużo osób na to cierpi i jest to właśnie takie wsparcie dla tych osób, żeby pokazać, że po pierwsze nie jest to nic nadzwyczajnego, bo jest to dosyć powszechne. Może mniej się czasami o tym mówi, chociaż na szczęście już coraz więcej. No i dwa, że właśnie takie pokrzepienie, nie? A krzyki też, których się używa, to też dla niektórych jest właśnie to darcie ryja, a one są też zaznaczeniem jakichś takich właśnie momentów mocniejszych, zaznaczenie tekstu na przykład właśnie, żeby walczyć. I tyle, no. Nie, na pewno metal daleki jest od tego, że jest tylko o tym, żeby śpiewać o szatanie. Generalnie w ogóle nie mamy satanistycznych tekstów, po prostu mamy mocny przekaz.
I tak oto z mitami narosłymi wokół środowiska ciężko grających metali są w tym momencie obalane. Powiedzcie mi jeszcze, jakie są wasze najbliższe plany, bo wspomniałeś, Marcin, że piszesz teksty, wspomniałeś, że smażą się na waszym metalowym grillu jakieś nowe utwory. Co to będzie i kiedy będzie?
No na pewno teraz chcemy wydać epkę. To już będą same takie nowe kawałki, które aktualnie piszemy. A po epce co? No chcemy zabrać się za taki...
Zaznaczę, że dwa to będą już te, które na przykład właśnie na Rock Nocy zagraliśmy, czyli Human Disappointment i Evil Inside, nie?
Tak.
W tą stronę idziemy.
To już są właśnie z takiego nowego repertuaru. A po epce no chcemy się zabrać za taki promocję i potem na pewno album taki no już prawdziwy z krwi i kości, a nie epkę.
Za promocję w zasadzie, nie? Nawet zespołu z takich najbliższych planów, no oprócz tej epki to też myślimy, aby w przyszłym roku uderzyć na konkurs, na małą scenę właśnie na Poland Rocka. To jest też takie kolejne marzenie duże, ale wiara i myślę, że będzie dobrze.
Mhm. Sceniczne takie. I dużo pracy.
Dużo pracy, bardzo dużo.
Oczywiście wiara doprowadza nas do tak naprawdę najpiękniejszych marzeń. Mówię oczywiście o wierze w siebie.
Dziękuję wam bardzo za tych kilka pytań i za tę naszą rozmowę i zostawiam teraz możliwość dla was, jeżeli chcecie kogoś przez radio pozdrowić, kogoś skarcić. W tym momencie antena jest do waszej dyspozycji.
No, my również dziękujemy, że mogliśmy tutaj dzisiaj być. No i na pewno byśmy chcieli pozdrowić chłopaków zespołu.
Chłopaków zespołu oczywiście, których z nami nie było. Ja osobiście oczywiście pozdrawiam żonę Milenę, syna Marcela, rodziców.
Ja również rodzinkę najbliższą pozdrawiam i znajomych.
That's all.
Z pełną szczerością i prawdziwym, surowym, metalowym przekazem byli ze mną Oliwier Kruk i Marcin Kaczmarek z zespołu Nokturn.
<laughs>
Dziękuję wam bardzo.